Siema, tu Dee Em. Dzisiaj będę oglądał filmik na innym kanale. Gościu wstawił ciekawy filmik mocnej awantury w Szczecinie. Także będę go oglądał i oglądajcie ze mną, co tam się dzieje, bo dzieje się dosyć dużo. Szczecin. Ukrywam, że oglądałem ten film już wcześniej, ale myślę, że warto go skomentować, bo tutaj dużo się dzieje ciekawych rzeczy.
Nie chcesz sobie odjechać krótko?
Nie.
To czy dlaczego nie?
No bo nie. Bo ja tam jadę.
Dlaczego nie? Co? Stań sobie krótko na bok.
Tam jadę. Nie.
Chodź, ja cię wyciągnę, chodź.
To dawaj.
Nie interesuje mnie cię gaz, ja pistolet wyciągnę.
To dawaj. Dawaj. Dawaj.
Już widać na samym wstępie tą agresję. Także tutaj ci goście, co przyjechali tym białym autem, już byli nastawieni dosyć mocno na konflikt. Także oni już tutaj byli mocno nabuzowani, widać. Możliwe, że też pod jakimś wpływem, nie wiadomo.
No, będziesz w internecie.
No, fajnie, fajnie. Wypierdalaj stąd, kurwa, żebyś to stał, kurwa, idioto jebany.
Będziesz w internecie. No ja tam jadę.
No to, kurwa, to ja jadę z tobą, otwieraj. Otwieraj, ja chcę kurs! Ja chcę kurs!
Już jedzie, już jedzie policja, jedzie, jedzie.
No i tutaj widać, jak ten dzban, bo nie można go inaczej nazwać, wali w to auto. W ogóle kompletnie widać, że mu odłączyło myślenie. Kompletnie był pozbawiony jakichś bezpieczników. Tak jakby się nie spodziewał, że to może być nagrywane i może mieć tego konsekwencje. Także mega agresywne podejście, no i głupie podejście, bo pewnie to dla niego się skończy jednak jakimiś zarzutami.
Jedzie policja. Jedzie, jedzie.
Dzwoń na policję, ty k***a, ty zrobiłeś teraz coś! Dzwoń! Dzwoń!
No i trzeba zaznaczyć, że kierowca z tego brązowego auta tutaj zatrzasnął się w tym aucie, zamknął sobie te wszystkie drzwi.
Także tutaj widać było też i słychać, że był opanowany. No i tutaj też go to ratowało, bo jednak gdyby ten gościu, co go zaatakował, otworzył mu te drzwi, no to mogło być tutaj do niebezpiecznej sytuacji. Także dobrze tutaj się koleś zorientował, żeby zamknąć te drzwi.
No zobacz, co ja teraz zrobię z tobą. Gaz na kobietę, tak? Gaz na kobietę.
No właśnie, bo ten koleś w tym aucie, co się zamknął, on użył gazu tutaj. Tam chyba było nawet wcześniej słychać to psiknięcie gazem. Także to jeszcze dodatkowo ich tutaj opruszyło.
Panu rodzinę rozkurwię. Szczecinie ci rozkurwię.
Ona gaz użyła, a ona rękę wsadziła do niego i chciała mu coś zrobić
O, on, ten
Otwórz gaz,
chyba.
taksówkarz użył gazu chyba.
otwórz, otwórz, zobacz pistoletem, jak ci przypierdolę.
Tak. Ale kobieta wsadziła rękę do niego, być może chciała też coś mu zrobić.
Otwórz!
Dobra, ogólnie to nagrywaj, ale parkujemy i zostajemy chyba do przyjazdu policji, bo wydaje mi się, że skończy się policja.
Kurde, jego rejestracja bym chciała nagrać, ale nie zasłonię się.
No i też dobrze jest pochwalić w ogóle tych nagrywających, co w tej chwili nagrywają to zdarzenie, bo jednak tutaj to jest ważny dowód w ogóle w tej całej sprawie dla właśnie policji, która pewnie się tam za jakiś czas zjawiła, tak, żeby pokazać im, co się stało i ewentualnie dla tego kolesia w tej taksówce w ewentualnej sprawie.
Cofam trochę. O, taksówka wycofuje. Co tu się dzieje? Ty wjeżdża na nią.
Masz kurwa ten, poczekamy na policję, kurwa!
To po czyjej stronie jest? No ja chyba jestem po taksówkarza.
Znaczy no on się zachowywał bardzo agresywnie taksówkarza, chciał kopać jego auto.
Ona też zresztą.
Tak, no.
Czekamy na policję, czekamy, czekamy, czekamy.
No i oczywiście wielcy prawilniacy porządków prawa, Sebix z dwiema karinami oczywiście. Czekamy na policję.
Dobra,
Za nic, że ona nie chciał wjechać. Chodź, policja nie jedzie.
Tutaj widać, że im się tutaj jakoś udało otworzyć te drzwi, albo sam kierowca taksówki otworzył. No i tak, no i tutaj nawet widać atak na tle narodowościowym. No tutaj jest ukazane w napisach Ukraińców i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj to też jest atak na tle narodowościowym. Możliwe, że w ogóle To też oni się tak nabuzowali, ci atakujący właśnie, że zobaczyli taksówkę, a też może oni wiedzieli wcześniej, że właśnie w tym aucie jest Ukrainiec i to też wywołało u nich tą agresję. Także to też mógł być ten powód, chociaż to nie powinien być taki powód, tak?
Pan zobaczy policję czy raz. Zobaczysz.
Co ja ci zrobiłam, że mnie gazem kliknąłeś? Co ja ci zrobiłam?
No i tutaj niestety wydaje mi się, że popełnił błąd ten taksówkarz, ponieważ otworzył drzwi. Możliwe, że chciał wysiąść, tak? Możliwe, że spanikował i nie wiedział, jak ponownie zamknąć drzwi. I te drzwi otworzył. I to był niestety błąd.
Wyłącz motor! Wyłącz!
Nie, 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 ty masz tak przejebany.
Czemu mnie kurwa uderzyłeś? Chodź, chodź, chodź! Chodź! Z nożem kurwa, gaz na kobietę napierdala. Z nożem do mnie, frajerze! Chodź na ulicę! No chodź! Chodź, pogadamy! No chodź! Chodź, chodź, chodź!
No <laughs> nieprzyjemna, nieprzyjemna sytuacja. Współczuję temu gościowi. Chociaż nie do końca wiadomo, jak to się zaczęło. No dobrze, oglądamy część drugą, bo też widzę, że jest część druga.
Z darmowego programu do faktur i firma.
Ja tej części drugiej nie oglądałem, także będę komentował na żywo to, co się dzieje.
No i takie Titanic.
To chyba nie jest to, także moja pomyłka. Myślałem, że to jest część druga tamtego filmu. No też ciekawe.
Proszę bardzo. Tak się jeździ. Tutaj. Odjedziesz czy co?
Nie odjadę.
Co?
No nie odjadę.
Dobra, dalej człowieku, ty parówą, konfidentem, policjantem.
Nie.
A to jest w ogóle w tym miejscu. To jest dokładnie w tym miejscu, bo poznaję. Także no zobaczymy, co tu się wydarzy w ogóle. Tutaj też widać znajome auto. No, może to jest to samo auto, co poprzednio?
Nie wiem, jakie tam jest oznakowanie, ale jeżeli tam jest droga jednokierunkowa, z tego nawet widać, że auta stojące obok, one stoją jakby w kierunku tamtym, gdzie stoi nagrywający, więc spodziewam się, że kierowca z tego białego Mercedesa tutaj źle, źle wjechał. No i tutaj właśnie tutaj pewnie z tego są te konflikty.
Może pan cofnąć?
I to pani szybciej, ja tam poje, ja tam jadę, to niech pani pojedzie do tyłu.
Słucham? Ale to ja chcę tu zaparkować, a to jest pod prąd.
No ale gdzie, ale no gdzie pani tam będzie parkować?
Gdzie pan sobie tu wjeżdża? No chcę wyjechać stąd, ja nie mam gdzie stanąć.
No to niech pani szybciej, no to niech pani pan.
To pan ma dwa wjazdy. Może pan tu wjechać.
Które? Ale pani też do tyłu może.
Ale dlaczego pan to robi po złości?
No bo jadę tam, tak?
Ale nie, pan tu stał cały czas.
No tak.
No właśnie, więc może pan cofnąć.
Bo czekałem na kogoś, tak?
Tutaj nie ma miejsca na, na, na taksówki.
Jak nie?
No nie ma.
Ja tutaj mieszkam, tak?
No tym bardziej może pan cofnąć.
No. No i dlatego tam jadę.
Pa, ale po co pan robi po złości?
No ale to pani też może.
No mogę, ale dlaczego pan nie może yy, odpuścić?
No. Ale, ale gdzie ja, ale gdzie ja mam jechać?
Ja nie rozumiem tego. No ma pan łatwiej tu cofnąć niż ja do samego końca.
No nie wiem. No ja nie mam łatwiej, bo muszę do tyłu pojechać.
No łatwiej właśnie.
No nie, bo do tyłu. <laughs>
Okej, więc wiadomo tutaj, o co chodzi. No faktycznie można było tego uniknąć.
Nie chcesz sobie odjechać krótko?
Nie.
To czy dlaczego nie?
No bo nie. Bo ja tam jadę.
Dlaczego nie? Co? Stań sobie krótko na bok.
Tam jadę. Nie.
Chodź, ja cię wyciągnę, chodź.
To dawaj.
No właśnie, no i tak to się, tak to się zaczęło. <laughs> Dziwna sytuacja. Widać, taksówkarz miał tutaj dużo czasu, żeby się bawić w takie rzeczy. Pewnie większość by ustąpiła mimo wszystko. No, jednak taksówkarz chciał tutaj jechać przepisowo i chciał może nieco tutaj utrzeć nosa tej pani i tym gościom, także nie chciał tutaj ustępować pola. No ale czy było warto? To właśnie jest to pytanie. No cóż, no właśnie.
Prokurator postawił dwudziestodziewięciolatkowi zarzuty kierowania gróźb karalnych, zniszczenia mienia oraz pobicia.
Hmm.
Drugi sprawca, przypadkowy przechodzień, sam stawił się na policji, e, usłyszał zarzuty udziału w pobiciu. Możliwe, że te zarzuty ulegną zmianie po przesłuchaniu poszkodowanego, któremu złamał nos.
Jezu. To, to tutaj poważnie doszło do uszkodzenia twarzy, załamał nos. No także mega nieprzyjemna sytuacja.
Wyłącz motor! Wyłącz!
No właśnie, tak jak myślałem, oni wjechali pod prąd. I tutaj ten kierowca taksówki nie chciał ustąpić.
Normalne.
No właśnie, czy można było tego <laughs> uniknąć? No pewnie tak. No pytanie, co tam się dzieje w tym Szczecinie? Często dochodzi do tej takiej agresji, dajcie znać, bo to wygląda no nieprzyjemnie. <laughs> Dajcie znać, czy Wam się podoba taki format. No i do usłyszenia.